Dzień dobry, mówimy naszym słuchaczom, ale również widzom, którzy oglądają nas na portalach społecznościowych. Witamy również naszego gościa. Marek Olbryś, dyrektor MPGKiM w Łomży, odwiedził dzisiaj nasze studio. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Witam Państwa, dzień dobry.
Panie dyrektorze, święta coraz bliżej i ten klimat już możemy poczuć w mieście. Na Starym Rynku pojawiła się choinka i ozdoby. Ile dekoracji świątecznych pojawi się na ulicach w tym roku?
Ogólnie można powiedzieć, jak co roku chcemy przyozdobić miasto bardzo świąteczne. W te ozdoby możemy podzielić na dwa rodzaje. Iluminacje świetlne, takie, które będą w tym roku 20 sztuk takich dużych, fajnych aranżacji, takich świetlnych. No i ponad 250 sztuk na słupach. Z tego będziemy na słupach mieli 90 nowych iluminacji, takich świeżych, a reszta będą te już po przeglądach, po naprawie, te stare, które zawsze są montowane na słupach, tak żeby przyozdobić. W tym roku będzie taka nowość, ulica Zawadzka bardzo będzie ładnie przystrojona, ale też tak jak zwykle bardzo ładnie będzie wyglądał. Mam nadzieję, że zwycięży w tym roku w rywalizacji tych ozdób świetlnych Park Jana Pawła II, bo będą takie zabaweczki 2D, 3D, najnowsze trendy w oświetleniach bożonarodzeniowych i myślę, że ten wieczór mikołajkowy 6 po południu będzie rozbłyśnie bardzo barwnie, przyjemnie, tak, i ta zabawa na pewno dla dzieciaków się uda, bo zaskoczymy chyba wszystkich piękną scenerią w parku Jana Pawła II. No pewnie dzieciaki życzyły sobie, żeby trochę było śniegu, trochę mrozu, żeby ta sceneria bożonarodzeniowa wybrzmiała w 100%, czyli ten śnieg pewnie jest potrzebny i trochę mrozu, ale zobaczymy to, zobaczymy jak to będzie, bo to jeszcze trochę czasu jest, ale myślę, że to się bardzo przyjmuje ciepło, przyjemnie.
Zobaczymy prognozy pogody, tak.
Ludzie, a szczególnie nasi milusińscy, potrzebują tych efektów bożonarodzeniowych, bo to czeka się, można powiedzieć, cały rok na takie scenerie, na takie aranżacje.
Pan dyrektor wspomniał o ulicy Zawadzkiej. Co w takim razie tam się pojawi?
To będą takie oświetlenia na słupach, takie śnieżynki, coś bardzo zbliżonego, ale bardziej takie wyjaskrawione barwy takie będą, takie bardzo czyste, LEDowe, ale też nowa aranżacja, to co mamy na Tak na zjeździe tutaj przy tej muszli tak zwanej będą nowe LEDy z jelonkiem i z napisem Zasmakuj w Łomży. I to będzie, bo ta aranżacja, która była dotychczas, to już była troszeczkę, że tak powiem, wyeksploatowana, ona się często psuła, nie było wybarwienie takie widoczne. Teraz będzie już to naprawdę ładnie wyglądało. Już dzisiaj kończymy tą, można powiedzieć, montaż tych oświetleń i one już będą gotowe. Myślę, że dzisiaj, jutro, na piątek chcemy, żeby to już były naprawdę już wszystko na 100% gotowe.
Wszystko dopięte.
Te wszystkie, co mówiłem, to prawie 200 tych ozdób takich na całym mieście będzie i one będą właśnie już gotowe wieczorem w piątek. Tu jeszcze będzie w Domu Kultury, w Hali Kultury będą jakieś spotkania, to już stary rynek tutaj w mieście będzie na 100% zrobiony. No i te wszystkie uliczki, ulica Długa, ulica Rządowa, Giełczyńska, ta cały środek miasta tu na rondach Hanki Bielickiej, w okolicach Teatru Lalki i Aktora, ale też dalej wzdłuż ulicy Szosy Zambrowskiej. Także te fragmenty Starego Miasta będą też przepięknie wyglądały i na wieczór wigilijny, które władze miasta chcą zorganizować, ale też ten bożonarodzeniowy jarmark. Także dużo atrakcji będzie, na pewno będzie możliwość uczestniczenia w tym i jakichś doznań estetycznych, ale i duchowych, myślę również.
Tak, faktycznie, bo zawsze te ozdoby no dodają takiego klimatu do tych wszystkich wydarzeń i cieszą oko.
Tak, to właśnie ta
<laughs> Tak.
scenografia Świąt Bożego Narodzenia, Nowego Roku jest chyba najładniejsza i wszyscy na to czekamy, że to jest taki efekt właśnie radości człowieka z nadchodzących świąt i z narodzin Jezusa Chrystusa.
Zobaczymy, czy też w święta zima do nas faktycznie zawita, bo pierwsze opady śniegu już się pojawiły. Jak na razie za oknem widzimy, że bardziej jest jesiennie niż zimowo, ale te listopadowe opady śniegu was nie zaskoczyły.
No nie, można powiedzieć, trochę tego śniegu spadło, ale to było może i w jakiś sposób nas sprawdziło w gotowości, bo w mojej ocenie i w ocenie nie tylko mojej, ale mieszkańców Łomży, rzeczywiście było poprawne wykonanie swoich czynności i to dało efekt, że tak naprawdę po godzinie, po 2 godzinach na mieście był porządek, drogi były czarne, chodniki posypane, przejścia dla pieszych również odśnieżone, posypane piaskosolą i już rano W poniedziałek to wszystko było jak trzeba. Oczywiście zdarzało się gdzieś takie poboczne jakieś niewielkie uliczki gdzieś tam w osiedlach, na domkach jednorodzinnych, ale w ciągu dnia myślę, że na 12 już było wszystko zrobione, ale potem przyszła odwilż i to wszystko popłynęło, także myślę, że w porównaniu z innymi drogami wojewódzkimi, powiatowymi czy gminnymi nie było śliskości, nie było też żadnych zdarzeń, można powiedzieć, bo tak jak czytaliśmy w internecie, to na S61 był poważny wypadek, ale też to miało miejsce, że nie było w porę odśnieżone i posypane solą, także tu trzeba bardzo uważać. Nawet przy niewielkich opadach trzeba zwracać uwagę, żeby nie doprowadzić do tego, że będzie gołoleć albo jakaś śliskość pośniegowa. My w swojej organizacji akcji zimowej mamy dyżury domowe, można powiedzieć, w większości, ale jest jeden pracownik, który ma do dyspozycji samochód i kontroluje miasto co godzina, jeździ po wszystkich takich miejscach. My wiemy, gdzie są takie miejsca groźne, gdzie występują gołoledzie i można powiedzieć ta pośniegowa śliskość.
I tam najbardziej zwracacie uwagę?
I tam, tak, i wtedy to można powiedzieć taki pierwszy rzut to są mosty i wzniesienia, zakręty różnego rodzaju i tam musimy być pierwszy, bo to jest najbardziej zagrożone. Tam, gdzie jest podjazd, tak żeby nie blokować, żeby nie było korków samochodowych, bo potem jest trudno to wrócić do pierwotnego zdarzenia. I tutaj można powiedzieć, o tyle jest i chwalić Boga, że nie było żadnych wypadków, nie było zdarzeń drogowych. I tutaj trzeba powiedzieć, że nasi panowie, nasze panie stanęły na wysokości zadania.
Spisali się na medal.
Tak, i tutaj żeśmy, ale to było taki sprawdzian, preludium, które nas jakby utwierdziło w przekonaniach, że mamy dobry sprzęt, jest tego sprzętu sporo, mamy zapasy piaskosoli, soli.
Ile ton w tym roku?
W ciągu tej właśnie tej nocy z niedzieli na poniedziałek niecałe 60 ton soli i 5 ton piaskosoli na mieście wysypaliśmy. No i to starczyło, żeby prawidłowo komunikację utrzymać i na chodnikach, i na placach, ale też i na tych ciągach jezdnych.
A jeżeli chodzi o cały sezon zimowy, to ile soli i piasku jest przygotowane?
Mamy przygotowane 1500 ton razem soli z piaskosolą, czyli 1200 ton soli i prawie 300 ton piaskosoli, także jesteśmy przygotowani. Ponadto mamy taki tlenek wapnia, który na bardzo niskie temperatury działa i tam, gdzie jest taka możliwość, to mieszamy to, albo już jeżeli mróz jest powyżej 20 stopni minus stopni Celsjusza, to wtedy on działa. Natomiast sól działa tylko tak się umówmy, że w granicach 10 minus 10 stopni Celsjusza. Powyżej ta sól bardzo słabo działa i wtedy jest problem, ale staramy się to wtedy sypać piaską, solą, takie rzeczy. Mamy też swoje techniki, żeby nie było ślisko.
A jak się przygotowujecie do tego sezonu zimowego, bo zaczynacie dużo wcześniej?
Tak, no jeżeli już można powiedzieć, to od 15 października nasze służby są przygotowane. Miesiąc wrzesień, październik, połowa października nasi panowie w warsztacie wszystkie usterki usuwają. Muszę powiedzieć, że to też jest takie, że ciągniki samochodowe są używane jako wywrotki, a w akcji zimowej przestawiamy te skrzynie z wywrotek zdejmujemy, a montujemy posypywarki soli i wtedy jesteśmy gotowi. Mamy 4 sztuki takich poważnych posypywarek, takich profesjonalnych, dużych, gdzie wchodzi około 10 ton soli na pakę tak zwaną i one wystarczają na posypywanie. Te 4 samochody jak wyjadą, szczególnie to jest bardzo efektywne w nocy, jeżeli nie ma ruchu, bo miasto tym się różni od pozamiejskim terenem, że jest dużo trudniej utrzymać drogi w mieście niż poza miastem, bo tutaj są światła, tutaj są korki, tutaj są zdarzenia takie, no i ruch przede wszystkim duży i tu jest ten samochód musi zwolnić, wtedy ta efektywność i wydajność tego samochodu jest słabsza. No a jak jest w nocy, to wtedy wiadomo, jest mniejszy ruch i można szybciej, sprawniej i dużo bardziej efektywnie to wykorzystać. A poza tym są ciągniki, tam gdzie są mniejsze uliczki, to mamy ponad 10 ciągników, gdzie wyjeżdżają na rewiry i tutaj można powiedzieć są samochody dostawcze, gdzie na tej tak zwanej pace jest piaskosól i tam jeżdżą, gdzie... Ale też na mieście mamy ponad 250 sztuk skrzyń z piaskosolą i tam dozorcy, którzy, tak zwani dozorcy, bo to są pracownicy zieleni i zakładu drogowego. Miasto jest podzielone na około 30 rewirów takich i ci pracownicy fizycznie wychodzą w nocy, już o godzinie 5 jest ta gotowość, przyjeżdżają do pracy, jadą na te rewiry i posypują przede wszystkim przejścia dla pieszych, takie newralgiczne, trudne miejsca, żeby jak już ktoś idzie do pracy o godzinie 6, 7, to żeby ta gotowo, odśnieżone, posypane i żeby było bezpiecznie.
Już wszystko było bezpieczne. Czyli MPGKiM jest w pełnej gotowości w razie gdyby nagłe opady śniegu się pojawiły.
Tak. Cały czas jest ten dyżur tego pracownika, który monitoruje, ma telefony do wszystkich kierowców, którzy są pod telefonem.
Bo wiadomo, oprócz tego, że trzeba bezpiecznie poruszać się po mieście, to również trzeba dbać na tą stronę ekonomiczną, bo tych pieniążków nie ma za dużo. Trzeba tak racjonalnie ustawić tą pracę naszych konserwatorów, naszych kierowców, pracowników, żeby to było i efektownie, i efektywnie.
Ale mamy grudzień, więc to jest taki czas zawsze podsumowań. Jaki to był rok dla MPGKiM w Łomży?
Myślę, że dobry rok był, ponieważ tak globalnie można powiedzieć, to co jest widoczne, to są ulice, tereny zielone, parki, chodniki. Staraliśmy się wykonać tych remontów bardzo dużo. Z napraw takich bieżących to muszę powiedzieć, że bardzo jestem szczęśliwy, zadowolony, że do naszej firmy trafiło dzięki panu prezydentowi, ale też Radzie Miasta taki poważny sprzęt do łatania dziur, można powiedzieć takich napraw cząstkowych w jezdni. Jest to sprzęt bardzo dobry, taki profesjonalny, który pomaga bardzo szybko sfrezować i wyłożyć masę tak zwaną MMA, która bardzo dobrze reaguje na różnego rodzaju mrozy, przejścia temperatury przez zero. I to jest taki, no można powiedzieć, w tym roku żeśmy to po raz pierwszy, teraz jak miną święta, będziemy właśnie naprawiać to. Do tej pory mieliśmy tak zwane recyklery, gdzie ten uzyskany materiał z frezowania przetapialiśmy. To bardzo długo trwało. To ja tylko przypomnę, kierowcy to na pewno pamiętają, w tamtym roku, zaraz po Nowym Roku Wojska Polskiego było robione aż praktycznie 3 miesiące, parę dziur było łatane, bo to trzeba, żeby to nagrać, zagrzać tą masę, wylać. Dużo sił, środków było zaangażowane, a efekt jest bardzo nieładny i niedobry, bo są te multy tak zwane, takie wzdłużno-poprzeczne pęknięcia, które można powiedzieć, no to już jest taka, można powiedzieć, stara maszyna, stara technologia, która powoli już będziemy wypierać. Natomiast ta maszyna jest też uzależniana od wytwórni masy bitumicznej, która, można powiedzieć, nas jakby tutaj ogranicza w dostępie do tej masy, bo jeżeli ta masa w naszej firmie łomżyńskiej PBK, jeżeli tam nie przygotowują tej masy, to my nie mamy po prostu tego towaru, żeby wyłożyć ten asfalt na ulicach. Ale to wtedy używamy recyklera, jakieś drobne, małe dziury, a poza tym, że jeżeli są takie doraźne rzeczy, mamy tak zwaną masę na zimno asfaltową w takich workach, je się podgrzewa, je się po prostu wyczyszcza te dziury w jakiś sposób i się za pomocą maszyny, która jest z takim wibratorem, to ma wtedy taki zamiar, żeby tak zagęścić tą masę i ona 2-3 miesiące, może nawet pół roku przetrwać, ale to kiedyś do tego trzeba wrócić i zrobić tak jak trzeba, zgodnie
Ponownie. Tak.
z regułami naprawy drogi, dziur w drogach.
Czy wszystkie jakieś inwestycje, założenia na ten rok udało się zrealizować? Udało się dopiąć na ostatni guzik?
Tak, no, dzisiaj, jutro, dzisiaj praktycznie zakończyliśmy bardzo duży, poważny remont na ulicy Niemcewicza, na Pływalni. Tam było około 6 powierzchni dachowych. Bardzo trudna inwestycja, ponieważ na dachu były panele fotowoltaiczne i pracownicy musieli na kolanach pod tymi panelami przechodzić, żeby położyć papę bitumiczną termozgrzewalną. I wtedy no, jest dużo pracy i takiej mozolnej pracy i myśmy to robili bardzo długo, około 3 miesięcy i żeśmy skończyli. I tak naprawdę oprócz tężni wszystkie prace z tych projektów budżetu obywatelskiego mamy wykonane w 100%. Teraz jeżeli wykonawca wejdzie na plac budowy tężni, my będziemy część, tak władze miasta zdecydowały, że my będziemy uczestniczyć w tej procedurze inwestycyjnej. Sama firma wykona te branżowe, można powiedzieć, elementy. My robimy zieleń i całą powierzchnię chodników, takich rzeczy, które są związane z gruntem. I wtedy te koszty, tak jak gdzieś tam słyszałem w środkach masowego przekazu, będą taniej, bo nasza firma, my nie jesteśmy do zysku, my robimy po kosztach na zlecenie miasta bezprzetargowo i wtedy jest to bardzo szybko i sprawnie wykonane, no ponieważ też w tym okresie takim przejściowym od jesieni do zimy już mniej trochę się wykonuje takich remontów i inwestycji, wtedy możemy się zajmować właśnie takimi rzeczami, tak, takimi sprawami.
Takimi sprawami, tak. A co okazało się takim największym wyzwaniem w tym roku?
No myślę, że właśnie zakup tej maszyny do tego cząstkowego naprawy ulic, bo na razie to myśmy tylko robili próbę na ulicy Poznańskiej i na szosie Zambrowskiej i to pięknie wygląda. Muszę powiedzieć, że to się sprawdza i będziemy chcieli właśnie teraz w tym okresie międzyświątecznym, ale też w okresie już nowego roku 2026 sprawdzić tą maszynę tak, żeby nasi mieszkańcy no, widzieli, że ta jakość utrzymania dróg jest dużo, dużo lepsza. No też przed nami stoi też taka bardzo poważna inwestycja, budowa ulicy na osiedlu Maria w Łomży, ale też można powiedzieć szosa zambrowska, tak zwana głęboka, tam musimy zdzierać podbudowę i ją zagęszczać, ponieważ tam co roku te wzniesienie upłynnia się, te grunty stają się płynne i trzeba wymienić bardzo dużo kruszywa podbudowy, zagęścić i dopiero masę wiążącą i nawierzchnią tą ścieralną masę ułożyć tak, żeby już nie wracać do tego tematu. To są takie zadania, ale też mówię w zakresie gospodarki mieszkaniowej bardzo dużo wyzwań. Udało nam się bardzo dużo wyeliminować pieców fizycznych, szczególnie na dwóch, trzech budynkach. To jeżeli już o adresach mówimy, to ulica Sosnowa, Browarna, tam likwidujemy piece fizyczne i dołączamy, robimy podłączenia gazowe. Jest piec gazowy i wtedy grzejniki montujemy i jest po pierwsze ochrona środowiska bardzo dobra, bo szczególnie dzielnica Łomżyca jest bardzo zanieczyszczona dwutlenkiem węgla i ten smog na wypadku braku wiatrów na dzielnicy Łomżyca jest bardzo nieprzyjemnie i szkodliwe dla zdrowia. I tutaj chcemy wszystkie nasze budynki komunalne właśnie wyposażyć w ogrzewanie gazowe, tak żeby było bardziej ekologiczne, bo na to trzeba zwracać uwagę. Zresztą mamy takie rozporządzenia i wyzwania już prawne, że do końca roku 2032 wszystkie budynki komunalne muszą, tam gdzie prezydent jest właścicielem tych budynków, muszą być wymienione z pieców tak zwanych kopciuchów na gaz.
Mhm.
To też nie jest docelowe rozwiązanie. Albo i alternatywne inne źródła, że tak powiem, które podlegają ochronie środowiska. No ciężko tu będzie temu sprostać, bo wiemy, jak to wygląda, że to ta energia elektryczna jest bardzo droga, a na razie innych fotowoltaik i pomp głębinowych w mojej ocenie i w ocenie moich kolegów inżynierów, którzy zajmują się instalatorstwem, nie jest to tak efektywne, jak być powinno, bo zabraknie słońca, zabraknie wiatru i jest problem.
I już pojawia się problem, tak.
A te podgrzanie wody, ta woda, która jest bardzo głęboko w wnętrzu ziemi, ona nie jest aż taka w naszych terenach, nie jest taka dodatnia mocno. To jest tylko, można powiedzieć, w granicach 10-15 stopni Celsjusza. Natomiast do ogrzewania to już jest potrzebna powyżej 30 stopni ta woda, żeby cokolwiek można było podgrzać, bo wtedy te podgrzanie elektryczne jest dużo bardziej kosztuje niż te do tych mniejszych. To trzeba naprawdę dużo energii, żeby tę wodę z pomp głębinowych podgrzać. No to są dylematy fachowców, różne są pewnie zdania, ale w mojej ocenie i moich kolegów jest to szalenie trudne, żeby ogrzać i podstawą ogrzewania było energie te odnawialne.
Skoro podsumowaliśmy 2025 i trochę już zaczęliśmy o tych planach rozmawiać na 2026, czyli na ten nowy nadchodzący rok, jakie jeszcze plany malują się na horyzoncie?
Ulica Pogodowa, bardzo duże zadanie, gdzie trzeba wymienić elektrykę, całe wewnętrzne instalacje podziemne, odwodnienia, kanalizacja, wodociąg. Tam jest ponad prawie 1000 metrów, czyli około kilometra, ale też, tak jak powiedziałem, szosa zambrowska, kontynuacja. Mam nadzieję, że bardzo dużo zadań będzie tych z budżetu obywatelskiego, jak zwykle, gdzie większość to MPGKiM wykonuje. Także jest sporo tych różnych wyzwań, ale też mówię, tężnia, chcemy być poważnym wykonawcą tutaj w tym temacie, bo to jest też również już zaległość z budżetu obywatelskiego i ten bardzo nas interesuje, żeby ta tężnia powstała, bo to jest najwięcej głosów ten budżet i ta lokalizacja zdobyła wśród mieszkańców tego terenu. Ja myślę, że te wycinki drzew będą ograniczone do minimum, tam gdzie jest potrzebne, tam gdzie są niepotrzebne i kolidujące z instalacją będą w jakiś sposób wycinane, ale nasza firma jest dosyć mocno w tym kierunku ekologicznym ustawiona i myślę, że my wiemy, jak to trzeba zrobić, tak żeby dla środowiska nie zaszkodzić.
Także tych planów i inwestycji jest sporo.
Jest dużo. W zakresie budownictwa komunalnego też mamy właśnie kontynuację tego przyłączy gazowych, tak żeby można było wyeliminować kopciuchy, bo to jest niebezpieczne i szkodliwe dla zdrowia.
I tutaj dzisiaj stawiamy kropkę. Marek Olbryś, dyrektor MPGKiM w Łomży, był dzisiaj naszym dzisiejszym gościem dnia. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Nasz gość dnia.